Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy placki po węgiersku. Zapraszam do oglądania. Mam tutaj przygotowany kilogram ziemniaków, cebulę. Do startych ziemniaków i cebuli dodaję dwa jajka, trzy łyżki mąki pszennej, płaską łyżeczkę soli i płaską łyżeczkę pieprzu. Całość dokładnie mieszam. Następnie mięso kroję w kostkę. I obtaczam w mące. Pieczarki rozkrawam na pół i kroję w plasterki. Cebulę dzielę na cztery części i kroję w talarki. Na rozgrzaną patelnię wrzucam posiekaną cebulę i smażę na złoty kolor. Usmażoną cebulę wyciągam i podsmażam pieczarki. Na koniec wrzucam mięso i również podsmażam z każdej strony. Do mięsa wrzucam podsmażone wcześniej pieczarki i cebulę. Doprawiam łyżeczką papryki słodkiej. Dodaję marchewkę pokrojoną w kostkę, kilka ziaren ziela angielskiego i liści laurowych. Całość podlewam dwoma szklankami wody. Następnie duszę pod przykryciem około godziny. Po godzinie czasu dodaję przeciel pomidorowy. Zagęszczam wodą i mąką i doprawiam płaską łyżeczką soli i pieprzu.
Nasz sos jest już gotowy. Następnie smażymy placki ziemniaczane. Placek smażę z każdej strony na złoty kolor. Formujemy nasze danie. Do placka nakładam sos. Przykrywam drugim plackiem. Dodaję śmietanę i dekoruję natką pietruszki. Placki wyszły naprawdę świetne. Polecam Wam ten przepis. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia. Cześć!